Witam wszystkich. Dzień, kurczę, nie wiem, teraz chyba piąty mojej wędrówki po Tatrach. Właśnie wystartowałem na Rysy. Wyruszyłem z Palenicy. Teraz czeka mnie dziewięć kilometrów wędróweczki do Morskiego Oka. Tam odpoczynek. No i wspinaczka. Dzisiaj będzie mordęga. Na pewno jutro nigdzie się nie ruszę, bo będę czuł to w kolanach na sto procent. Najwyższy polski szczyt. Od tego roku wyższy o metr według najnowszych pomiarów, czyli dwa tysiące pięćset metrów. Słyszałem już niedźwiedzie z mojej prawej strony, teraz jak idę. Dobrze, że chodzą ludzie już na szlaku. Jest takie, spotykam pojedyncze osoby. Jest mi trochę raźniej, bo naprawdę cykam się. Jakby wyszedł takimi na drogę, to mam gaz na niedźwiedzie, ale to jednak, jednak się czuję respekt przed zwierzem, które waży czterysta kilo. Dla porównania ja ważę osiemdziesiąt. No to już jest coś. W starciu z niedźwiedziem człowiek po prostu nie ma szans. No słuchajcie, idę. Jest ciemno, dopiero yy, jak dojdę się, dopiero zrobi widno. Myślę, że w półtora godzinki ogarnę te dziewięć kilometrów. Nie zamierzam sobie robić teraz żadnej przerwy. Dopiero nad Morskim Okiem. Tam jakieś śniadanko, bo rano nie byłem głodny, wypiłem tylko kawkę, batonika. Zjadłem i to wszystko. No słuchajcie. Do zobaczenia nad Morskim Okiem. Słuchajcie, <clears throat> dotarłem do Morskiego Oka. To była ta łatwiejsza część mojej wędrówki. Z tamtej strony zrobię sobie przerwę i, i będę się wspinał tam, tam do góry. Półtora kilometra. Także <clears throat> te dziewięć kilometrów, a półtora pod górę to jest pikuś. Schody się dopiero zaczynają. Teraz to był lejtowy spacerek. Eee, muszę wziąć jeszcze tabletkę na kolana. No i będę śmigał. Ale z pół godzinki muszę odpocząć. Nie robiłem sobie żadnej, żadnego postoju przez te dziewięć kilometrów. Tyle co do, na toaletę i ściągnięcie kurtki. Dosłownie pięć minut. Ahoj.
Tłumów nad Morskim Okiem nie ma. W schronisku też nie było e, za dużo ludzi, kilka osób. A ja znalazłem takie fajne miejsce nad samym Morskim Okiem. Idealne, żeby sobie odpocząć, zjeść śniadanie i ruszyć w dalszą drogę. Pół godzinki. Pół godzinki odpoczynku. Tam u góry widzę chmury. Zapowiadali, że będzie po południu pochmurno w tym rejonie. Zobaczymy. Ale jest pięknie. Powiem wam, że Morskie Oko naprawdę zachwyca. Coś pięknego. Dobra, przerwa. Nie wiem, która jest, ale yy, około siódmej. Yy, miałem wyruszyć o ósmej, tak planowałem, że z nad Morskiego Oka, ale wyjdzie wcześniej, z tego co widzę. Więc odpoczywam. Pierwszy odpoczynek na dziś. Drugi gdzieś tam pewnie będzie na półce już. Problem będzie, kiedy zachce mi się siusiu. <laughs> Tutaj jak się szło, był las, nie było problemu. Dobra, do usłyszenia. Oko i zaczynam wspinaczkę, która potrwa, tutaj jest napisane trzy pięćdziesiąt, około czterech godzin. Jest godzina siódma trzydzieści, no chciałbym dojść na dwunastą. Jak widzicie, zaczęło mocniej wiać. Wieje porządny wiaterek. Musiałem włożyć kurtkę. No naprawdę przypiździło mnie tam, jak jadłem śniadanko. Póki co droga będzie łatwa. Schody zaczną się tam u góry, gdzie już będę się wspinał przy pomocy łańcuchów. Zobaczymy, czy dam radę. Jak nie, to zawsze mogę zawrócić. To nie, to nie żadna porażka, tylko po prostu zdrowy rozsądek. Ale no myślę, że jestem dobrej myśli, więc chyba dam radę. Zobaczymy, czy znajdę się wśród niewielkiego grona moich znajomych, która zdobyła najwyższy szczyt w Polsce. No dobra, kochani, będę się odzywał co jakiś czas. Aha, i do usłyszenia. Słuchajcie, czarny staw pod Rysami i naprawdę mega górskie warunki, bo wieje okropnie. Eee, tak to wygląda. Pięknie. Woda też błękitna, jak w Borach Tucholskich. Zapowiadali ładną pogodę jeszcze dzisiaj. A to tak piździ, że masakra. Wyobrażacie sobie, co będzie u góry? Będzie kosmos. Do celu jeszcze trzy godziny dwadzieścia minut. I naprawdę króciutkie przerwy. U góry może jakaś dłuższa, ale jak będzie piździć, to też chwila i, i spadam. No dobra, za chwilę wam pokażę widok na morskie.
Słuchajcie, obchodzę czarny staw nad Rysami. Teraz dobrze widać moją ścieżkę. Zaraz wam pokażę podejście. Akurat trzeba uważać na tych skałach. Popatrzcie. Eee, widzicie? Ta taka jasna dróżka pod górę, aż tam na szczyt. Będzie ogień. Słuchajcie, opuszczam czarny staw nad Rysami. Teraz będzie się zaczynało to właściwe podejście. Słuchajcie, widać ludzi. Zobaczcie, <laughs> to robi wrażenie, nie? Telefon trzymam pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Gdzie ja się porywam? <laughs> Normalnie. Szok. Na razie. tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów. Zostało sześćset pięćdziesiąt. Nie wiem, czy z góry coś będzie widać. Zobaczcie, jakie chmury są u góry. Nawet szczytu nie widać. Malutka przerwa. <coughs> I ruszam dalej. Iść. Ciągle iść w stronę słońca. Teoretycznie słońce jest z drugiej strony. Praktycznie, kurde, nic nie widać, same chmury. Myślałem, że zobaczę z góry piękny widok. No niestety, nie dzisiaj. Chociaż chmury też mają swój klimat. Zobaczcie, wszystko przykryte chmurami. Nie wiem ile do szczytu, ale na pewno jeszcze z pięćset metrów. Dobre.
Ale idę wciąż pomalutku, powolutku. Jeszcze daję radę. Zobaczymy na łańcuchach. Słuchajcie, tak wyglądają ostatnie metry. Zostało około dwustu. Po takich łańcuchach. Tu już nie ma żartów, padał deszcz, trzeba uważać. Czy mam dosyć? Jeszcze nie. I nic nie widać oczywiście. Żadnych widoków. Zero. No nic, idę. Słuchajcie, sami Rysy. Najwyższy polski szczyt. Yy, Matka Boska. Godło. Niestety nic wam nie pokażę, bo nic nie widać. Ja tu się schowałem w takim zaułku. Jak widzicie, wszędzie mleko dookoła. Jakby przepaście. Nic więcej nie widać. Tam jakiś wędrowiec. I to wszystko. Słuchajcie, zjadłem śniadanie. Napiłem się i się zbieram. Godzina dwunasta. Udało się rzeczywiście cztery godziny z małymi przerwami. Tutaj pod górę trochę było, no po tych łańcuchach. Jedynie taka trudność. I to wszystko. Oczy mi się mrużą od tej mgły. Okularki schowałem. <coughs> Zbieram się. Rysy zaliczone. Słuchajcie, wysokość dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt metrów i dopiero coś zaczyna widać. Popatrzcie. Pierwszy to jest czarny staw, dalej jest morskie oko. Tutaj ludzie, którzy wchodzą i schodzą. Tam te takie kropeczki ma na dole, widzicie? Tam na tej skale takiej najbardziej wysuniętej. <clears throat> To wszystko przede mną. A tak to wyglądało do góry. Jak widzicie, widoczność ograniczona, jakieś trzydzieści metrów już właściwie w górę już nic nie widać. Malutki odpoczynek.
Cześć wszystkim. Właśnie zszedłem z Rysów. Zejście trwało cztery i pół godziny. Pół godziny dłużej niż wejście, ale niestety zejście jest zawsze trudniejsze. Eee, czy polecam Rysy? W ładną pogodę. To na pewno. Dziś pogoda nie dopisała. Eee, na jakieś trzysta czterysta metrów przed szczytem zerowa widoczność. Padał deszcz, było ślisko. Eee, ja jeszcze nie wziąłem zabezpieczeń. Dużo osób się cofnęło przez to, że yy, zrobiło się no, zajebiście ślisko. Kilka razy się pośliznąłem, trzy razy, ale to przy schodzeniu. Wejście poszło dość gładko. Aczkolwiek jestem wypompowany <laughs> na maksa. A jeszcze czeka mnie wędrówka do Palenicy. dziewięć kilometrów. No ale to już po prostej drodze już dam radę. Czy polecam Rysy? Znaczy może inaczej. Czy Rysy są dla wszystkich? Na pewno nie. Jeśli boicie się przepaści, yy, wspinania po stromych ścianach, yy, z zabezpieczeniami przy pomocy łańcuchów, odpuśćcie sobie, od razu mówię. A co jest wymagane na Rysy? Kondycja. Przede wszystkim. Nie macie kondycji, wysiądziecie. I to bardzo szybko. Widzę to po sobie. Ja, no słuchajcie, dużo podróżuję, ale no po prostu wymiękłem dzisiaj. Jestem taki zmęczony, że sobie nawet tego nie wyobrażacie. Cieszę się, że zaliczyłem te Rysy. No i to wszystko. Zobaczymy się na kolejnych wędrówkach. Cześć załoga, witam Was siódmego dnia mojej wędrówki po Tatrach. Wczoraj zdobyłem Rysy, dzisiaj postanowiłem sobie odpocząć. Całkowity relaksik, nigdzie nie chodzę na jakieś dalsze wędrówki, tylko tak sobie wyszedłem na zakupy. Tutaj mamy taką pobliską rzeczkę. Tu sobie usiadłem i po prostu chcę się troszkę zrelaksować i odpocząć. Rysy czy dały mi się we znaki? Wczoraj tak, jak wracałem, to po prostu już byłem taki zmęczony, że masakra. Dzisiaj czuję się, czuję się dobrze. No wi- wiadomo, bolą mnie mięśnie, ale to dlatego, że no jestem już tu szósty dzień i po prostu no każdego dnia gdzieś chodziłem. E, także nogi to odczuły. Słuchajcie, dzisiaj odpoczywam z uwagi na to, że jutro mam bardzo ambitny plan. E, chciałbym zdobyć cztery szczyty powyżej dwóch tysięcy. Nie lada wyzwanie, podejrzewam, że e, Przebija to rysy i wszystkie szlaki, którymi e, wędrowałem. Dodam jeszcze, że dziś e, nie wyruszyłem dlatego, że w godzinach popołudniowych zapowiadali burzę i właśnie już ją słyszę, zaczęło kropić, dlatego pewnie chwila i będę się stąd zmywał. A teraz przybliżę Wam trasę, jaką planuję przebyć jutro, czyli moje szczyty. Trasa zaplanowana oczywiście na cały dzień. Jutro zapowiadają przelotne opady deszczu, ale takie mi niegroźne. O, słuchajcie, trochę coraz, coraz mocniej pada, więc będę się streszczał. Yy, moja jutrzejsza trasa zaczyna się na Siwej Polanie, dokąd dowiezie mnie taksóweczka o godzinie czwartej trzydzieści. Przez Dolinę Chochołowską, zielonym szlakiem do schroniska na Polanie Chochołowskiej. Następnie żółtym szlakiem będę odbijał na Grzesia, to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy metry. I tu zaczyna się wspinaczka już na wysokości powyżej dwóch tysięcy. Pierwszy jest to Wołowiec, dwa tysiące sześćdziesiąt cztery metry. Następnie czerwonym szlakiem wyruszę do Jarząbczy Wierch i to chyba jest najwyższy punkt, nie, jeszcze nie. dwa tysiące sto trzydzieści siedem metrów. Dalej szlakiem cały czas czerwonym przez Koniczysty Wierch dwa tysiące dwa metry do Starobociański Wierch i to jest najwyższy jutrzejszy mój punkt do zdobycia, dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć metrów. Yy, zejście siwymi turniami, czarnym szlakiem z powrotem do Doliny Chochołowskiej i z powrotem już na busik. Yy, trasę zaplanowałem, z tego co liczyłem, dziesięć godzin. dziesięć godzin, wiadomo, plus odpoczynki, zdjęcia, wyjdzie gdzieś z dwanaście, dlatego chcę bardzo wcześnie wystartować. Yy, no zobaczymy, czy wyrobię się w tych powiedzmy dziesięciu plus dwie godziny. Wiadomo, są to bardzo wysokie góry już, wysokie podejścia, wszystkie powyżej dwóch tysięcy, oprócz, oprócz Grzesia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak wspomniałem, jutro przelotne, lekkie opady, ale takie mi nie straszne. Jedyne, czego się boję, to poślizgnięcia gdzieś na skale. W ogóle w przyszłym roku zamierzam zmienić buty, ponieważ Salomony, które mam, jednak się ślizgają. Chciałbym coś z podeszwą Vibram. Yy, już nawet mam takie upatrzone i bardziej bym się nastawiał na takie góry niższe, ponieważ w przyszłym roku planuję główny szlak Beskidzki.
pięćset kilosów, więc potrzebne mi leciutkie, przewiewne buty. Mam takie salewy na oku, muszę się zorientować, ale to już po powrocie. No słuchajcie, ja się zawijam, bo naprawdę zaczęło mocno padać. Widziałem jakieś zwierzę przed chwilą mi tu mknęło. Jakieś malutkie. Dochodzi godzina druga, więc w sam raz na obiad. Yy, przyjdę do domu, przygotuję się do jutrzejszej wędrówki, spakuję sprzęt. Yy, hej, to wiewióreczka była. <laughs> A tak się zastanawiałem, co to mi, co to mi myka. Przygotuję się do jutrzejszej wędróweczki, kanapeczki, woda. Jeszcze muszę się skonsultować z kolegą i zapytać, czy potrzebne mi są zabezpieczenia w postaci uprzęży i lonży. Chociaż myślę, że w tych rejonach, znaczy nie słyszałem, żeby w tych rejonach były takie potrzebne. No słuchajcie, jestem zadowolony póki co z pobytu. Nie spotkała mnie żadna kontuzja. Yy, I to jest najważniejsze. Obawiałem się trochę tych rysów, że jak wrócę na drugi dzień, to będzie po prostu totalny zgon, ale nie. Dziś i tak bym się nie wybrał, bo jak wam powiedziałem kilka minut wcześniej, zapowiadają burzę i już słyszę, że grzmi od strony Giewontu. Zresztą no zaczęło padać, kropić. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dzisiaj skromna relacja, tylko po prostu taka przedstawiająca wam jutrzejszy plan i to wszystko. Ja się powolu, pomalutku zawijam i lecę na obiadek. Do usłyszenia dnia siódmego z okolic yy, Doliny Chochołowskiej. Do usłyszenia, do zobaczenia.